No, witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave dziewięćdziesiąt trzy. Jak widzicie, znowu razem z tatą jedziemy w trasę. Tym razem po co? No coś trzeba znowu kupić, tak, żeby się interes kręcił, jak to mówią. A tak naprawdę to pamiętacie moje ogłoszenie, co mówiłem, że traktorek jest na sprzedaż? No to postał niecałe dwa dni na ogłoszeniu i poszedł. Tak naprawdę nawet niedaleko nas, bo poszedł jakieś dziesięć, może piętnaście kilometrów od nas, od naszej miejscowości, także niedaleko. No a ja szukałem czegoś, tak wam mówiłem, z wyrzutem bocznym, żeby nie do kosza, żeby znowu się nie zapychało na dużych trawach. I tak samo podjąłem decyzję, że będę szukał czegoś starszego. Nie nowego, kurde, znowu plastiku, bo to nie będzie wytrzymałe tak naprawdę na długą metę to, co ja koszę, tak? I szukam po prostu, a druga sprawa to klimaty. Ja wolę starsze klimaty, jak sami dobrze wiecie. I kwadratowe maszyny, samochody. Także szukałem tak samo traktorka w takim stylu. Coś dobrego z metalowymi blachami, nie plastikami. I żeby wszystko było manualnie załączane, żadnych czujników, żadnego nic. Bo jak dobrze wiecie, w Alpinie wszystkie czujniki wywaliłem, bo tylko same problemy stwarzały. Także yy, kilka tam typów tych traktorków szukałem przez O L X, ale w Świętokrzyskim wielkie G było, niestety. E, ciężko w ogóle było coś znaleźć w takim dobrym stanie, bo ja też nie chcę traktorka do generalnego remontu, tylko coś w, w dobrym stanie, żeby było. Wiadomo, poprawki poprawkami, ale żeby to nie była ruina e, przerdzewiała do imentu. No i traktorki typu brałem pod uwagę firmy M T D, e, M T D na e, Yard Pro, Yardman. To wszystko jest od M T D po prostu, nie? E, brałem też traktorki jakieś Hondy, Toro e, i w końcu wpadły mi w oko traktorki Westwood. To jest e, angielska firma, angielski traktorek. Lata, ten po który jadę, to będzie lata dziewięćdziesiąte, coś takiego. Silnikiem, e, silnikiem też mocniejszym chciałem traktorek, bo tam wiecie dobrze, że tam jest no spora trawa i mokra, także to też dostaje po dupie.
No i tak minimum trzynaście koni chciałem, żeby ten traktorek miał, no i kosisko takie do stówy wystarczająco by było. No i ten, po którego jadę, ma silnik V dwa, czyli dwucylindrowy silnik Briggsa starego typu na żeliwnych, na żeliwnej tulei z pompą oleju o mocy szesnastu koni mechanicznych. Kosisko ma chyba sto dziesięć czy sto piętnaście centymetrów, a dodatkowo jeszcze ma z tyłu szczotkę plus kosz. Czyli, bo on nie wyrzuca na bok, tylko wyrzuca tak by z kosiska do tyłu jak rotacyjna, robi pokos. I jeszcze za nim jest szczotka, podno, oczywiście podnoszona, opuszczana, razem z koszem połączona, że możemy to zbierać do kosza, możemy też y, samą szczotkę podłączyć i rozrzucać po prostu za nas, a możemy też pokos zostawić. Także no zobaczymy, co to będzie, czy się, czy będzie fajny, czy nie, po zdjęciach. Yy, po zdjęciach nie jest zły, jest tylko trochę, wiadomo, przykurzony, bo on stoi cały czas pod, pod tym, w garażu i nieużywany jest już praktycznie. Ze względu na to, że no mają duże ciągniki, ten ciągnik był kupiony dla wnuczka, mi mówił tutaj pan, ale nie chce tym jeździć, no to mówi, że sprzedaje po prostu i tyle. Zobaczymy, jaka będzie realia, tak? No mówię, że no dwa cylindry to dwa cylindry w takim traktorku. No a fajny się wydaje po zdjęciach, nie jest zniszczony, wiadomo, jakieś tam poprawki, akumulator będę musiał kupić, bo nie wiem, bo jest padnięty. Ale tu pan zadeklarował, że odpali go, zrobimy próbę, wszystko z kabli. Także jestem dobrej nadziei. A druga sprawa, nie jest znowu tak daleko ode mnie, bo sto kilometrów to tam nie, nie jest znowu taka duża odległość. Także jedziemy, widzimy się na miejscu. I maszyna. Obejrzymy sobie ją. Tutaj właściciel zaraz przyjedzie. No, widać, że długo stoi już. U, ale silnik to tu jest. Konkret.
Ale zakurzone. Czyli ma to tu akumulator chyba.
szesnaście Twin dwa Briggs Stration. Nie. Akumulator to jest tu. Tutaj one miały akcesoryjną bańkę na paliwo. I to wypełniało.
A to nie ma ty.
Bo widziałem. To jest chyba większe niż ten, co myśmy mieli. Ale siedzenie, zobacz, ładne, niezniszczone. Kierownicę trzeba tylko tutaj przyszyć, bo puściwszy, bo to skier ten. No i pomalować by trzeba.
To to drugi akumulator.
Ale
A paliwo jest chociaż? Na dnie, kurwa. To no i no dalej większe pół zbiornika, kurwa, zemianie spuści.
tutaj się załącza kosisko.
To jest hamulec parkingowy. A tu się reguluje góra, dół. Ale
Co tu za, co tu za syp jest, popatrz.
my wracamy. Niestety nie zakupiłem sprzętu. A no ze względu na to, że wiecie, po wyglądzie to wszystko ładne na ogłoszeniach. Niestety nie wszyscy są tak uczciwi jak ja, że opiszą każdy mankament, każdą wadę, czy każdą wadę usuną przed sprzedażą. Tu miało być pięknie, ładnie, przez telefon dwa razy czy trzy dzwoniłem, zapewniano mnie, że kosiarka w idealnym stanie, tylko umyć. Bo rzekomo syn nie chciał jeździć dziesięć lat, kupił mu John Deere'a kosiarkę. No nie chciał jeździć, bo się tym nie da jeździć. Eee, co wam mogę powiedzieć? Eee, nawet tak, skrzynia biegów, no to jako tako jeszcze chodziła. Ale pasek nie ciągnął. Trzeba było dociskać pedał nogą, żeby pasek w ogóle zaczął ciągnąć skrzynię. Eee, druga sprawa. Opony popękane w nic. Dosłownie, jakby je napompował mocniej, to może, nie wiem, może by zimę wytrzymały i na wiosnę by trzeba było komplet opon wymieniać. Kosisko, to była największa wada tego traktorka. Po zapięciu kosiska, po włączeniu, gdzie tu jedziemy? Tu w lewo. Po zapięciu kosiska, kosisko zaczęło latać jak, e, nie powiem co.
Noże biły.
Noże wychluzdane w nic, praktycznie nie istniały.
A jeszcze biły w obudowę.
I jeszcze, i jeszcze o obudowę tam biły noże. No to jak mogą bić o obudowę noże, jak są tak wytegowane? Dopiero jak złapaliśmy za oś, to jedna nie miała luzu, ale druga tak latała. Ta druga latała, ta po tamtej stronie.
No i dlatego on
I tu jest prostoj na temat. Tu jest prostoj na temat. Tu nie było tak, że nie chciał jeździć. Tym się już nie da jeździć. Bez generalnego remontu tej kosiarki to nie da się nic z tym zrobić. Ja wiem, ja liczyłem się z tym zresztą, jak sami dobrze wiecie, że jak kupię sprzęt używany, starszy, to sobie to remontuję, ale tu nie ma co remontować tak naprawdę za te pieniądze, które chciał właściciel za niego. Ja mu dawałem, ja mu dawałem dobrą cenę, niestety nie chciał, bo ja bym sobie go powoli jako tako wyremontował, no te komplet opon to wszystko, ale jeszcze jedna wada się ujawniła, jak się zagrzał. Silnik zaczął kopcić na siwo. Przy dodawaniu gazu zaczął kopcić na siwo, zaczął przerywać, nieładnie pracował, nie miał takiej, wiecie, jak to ja mówię, werwy, wkręcania się na obroty, no dwucylindrowiec, żeby nie miał siły się wkręcić, to jest dla mnie szok. Druga sprawa jest taka, że chyba rozrusznik, nie, nie, może nie rozrusznik, ale coś z automatem, bo w ogóle nie reagowała stacyjka na ten, dopiero jak podali bezpośrednio prąd na rozrusznik, dopiero zaczął, do, zaczął kręcić ten rozrusznik.
Tak czy siak, wizualnie też miał być ładny, ale niestety po wytarciu kurzu ładny nie był. Maska cała do malowania, do zdzierania, bo jest rdza jednolita. Reszta tak samo do poprawek. Z tyłu ten kosz, co widzieliście, tam jest taka siatka. Ta siatka też nie istnieje, trzeba by po prostu nową dawać. Nie za te pieniądze, które chciał właściciel za niego. Jak chce, to niech stoi, to to dalej. Bo nikt, kto nie umie sobie tego naprawić, tego nie kupi, a znowu do naprawy cena, którą on wywalił, jest za duża. Bo ja mu dawałem dwa i pół tysiąca, on chce trzy tysiące. Niestety ja trzy tysiące nie dam, bo jak sobie podliczyłem koszta, jeszcze akumulator kupić, akumulator dwie stówy, opony, zrobić kosisko, zrobić, zrobić poprawki lakiernicze, nie wiadomo co z tym silnikiem. To jest granie warta świeczki. To wolę kupić jednocylindrowca, nawet czternaście piętnaście koni, a mieć gdzieś, kurde, to, że on ma dwa cylindry i wy-, wychluzdany silnik. Także to nie, nie jest warte e, tych pieniędzy, nie jest warte zachodu. Wolę wrócić, e, wolę wrócić tak naprawdę z pustymi rękami do domu, stracić tylko na paliwo, a nie kupić trupa i się potem nim po prostu mordować. No i cóż, i tyle. Niestety, zakup nieudany. Szukamy dalej. No i mamy kolejny dzień. Jak widzieliście, niestety wyjazd był nieudany. Nie zakupiłem traktorka i powiem wam, że będzie ciężko niestety coś takiego kupić, bo przeszukuję O L X-y i inne portale i co jest fajnego, takie ze starszych po prostu modeli to jest trzysta czterysta kilometrów ode mnie. A to już jest za daleko, żeby, taki, żeby za takim czymś jeździć wartym do pięciu tysięcy, bo ja szukam do pięciu tysięcy takiej kosiareczki starszej. Trudno, zobaczymy. W końcu chyba kupię kosiarkę do ciągnika jaką i tyle. Choć też bardzo drogie, kurde, ostatnio to, to tak podrożało, że to jest głowa mała dla mnie, bo wcześniej to się kupo-, były do wyboru bijakowe, sadownicze, kurde, a teraz za pięć tysięcy to rotacyjno. Albo osę. To jest dla mnie niepojęte, co się dzieje po prostu na rynku, jakie są ceny te, za te maszyny. Czy to jest po prostu jakiś, nie wiem, boom, czy walnięcie po prostu sprzedawców, że tak to wszystko podrożało, nie mam pojęcia. Eee, nie mam pojęcia, powiem wam szczerze, dlatego ja już sam, nie wiem, jestem zrezygnowany. Nie wiem, czy cokolwiek kupię. Bo to, co mi się podoba, jest daleko. To, co jest blisko, mi się nie podoba. Ja też mam, wiecie, <laughs> wymogi, jakie mam, ale no płacę tak, płacę pieniądze i chcę coś dostać normalnego, a nie y, zapłacę cztery czy pięć tysięcy, a dostanę złoma, który się nadaje do malowania i do generalnego remontu. Dobra, lecimy, nie będziemy przedłużać. Odcinamy sobie końcóweczki. Spróbujemy przedłużyć O tyle chociaż. I dopiero do tego dospawamy eurohaki, bo tak jak przykładałem, jak przykładałem, to mogą być, powiem wam szczerze, że za krótkie. Jakby tu je przyspawał, to zobaczcie, jeszcze się zbliża do ciągnika mocowanie. A już są te belki takie sobie. Jest niektóre maszyny ciężko podpiąć. A jeszcze jakbym je skrócił, to już w ogóle. Także mam stare belki, trzeba je roś odciąć, po kawałeczku wstawić i do tego eurohaki przyspawać. Także lecimy z tematem, odcinamy. Bierzemy się za cięcie. Zobaczymy, jak to wszystko nam wyjdzie. Najpierw odetniemy stare. Wymienimy sobie tarczę. Założymy tą nową, co dostałem. O. Lecimy z tematem. I klaput, jedno oczko odcięte po spawach, widzicie? Kurde, mocna ta tarcza, zobaczcie. Mało co. Nie wiem, czy te oczka zostawiać, czy co, zobaczymy. Na razie je tu odłożę. A teraz sobie odcinamy drugie. No, inaczej zrobimy. O, i teraz.
No i druga końcóweczka również odcięta. Ta, która była skrzywiona, zobaczcie. Nie wiem, czy będziecie widzieć, pokażę wam. Widzicie? Jak ją pług przekrzywił? Jak upadł. I teraz tak. I teraz tak. Już wam pokazuję. Tutaj robimy sobie faski. Musimy ściąć jedną stronę, drugą stronę. No i tutaj od góry, od dołu najlepiej. I tak samo zrobić z tym. I wtedy drugą stronę, tą co będziemy przedłużać, również tak samo zrobimy i tu w te faski nalejemy, nalejemy spawu, tak? Zalejemy to fajnie. A farbą to się nie przejmujemy, bo farbę i tak będę malował, i tak będę malował, także luzik. Idę sobie, przygotowuję końc-, drugie te końcówki, muszę odmierzyć, uciąć i widzimy się na spawaniu. No to co? Bierzemy się za spawanie. Dociąłem sobie dwie przedłużki po pięć centymetrów każda. E, moim zdaniem po przymiarkach będzie to wystarczające. Tak wygląda przedłużka jedna. Jak widzicie, sfazowana tak samo jak belki. I teraz tą stroną, tą czołem dospawamy do belki, a potem sobie zrobimy faskę na eurohaki. Najpierw sobie dospawamy to, potem sobie dospawamy eurohaki. Także już szykuję. Na razie migomatem sobie połapiemy, a zobaczymy, jak to będzie szło. Jak nie, to po prostu przestawimy się na spawarkę. Gdzie to było? O, tu jest końcówka. Przestawimy się na spawareczkę. Ale mam nadzieję, że do połapania mi wystarczy. Weźmiemy sobie, ja mam takie coś, takie trójkąty i będziemy musieli je oczyścić, bo są trochę przybrudzone pyłem i może nam nie siąść. Tutaj też.
No i teraz mamy równiutko połapane i musimy sobie podłapać od góry, od dołu. Oj, żeby to się trzymało. Kurde, postawiłem sobie akurat statyw, a żebyście widzieli. Tak. E, ja sobie tu ustawiam amperaż na maksa praktycznie. Dobra. Także probation. Dobra. Tutaj tak równo. Dobra. Teraz a wezmę tak. Zobaczcie. Przyłapane. Teraz drugą stronę i spawamy. Drugim robimy dokładnie to samo, co z tym. O, dobra. Mamy. Dobra. No i mamy przyspawane przedłużki. Ja sobie to obspawam i widzimy się już, jak będziemy dopasowywać haki. Mamy na kilka ścięgów złapane, ściegów, nie wiem jak to się mówi. Jeszcze sobie rozszerzyłem, bo tu tata przyszedł, podpowiedział mi, żeby jeszcze rozszerzyć bardziej, no to jeszcze roz, rozciąłem. No i zalałem kilka razy, od spodu po samą górę.
A i zaraz się wyszlifuje. Zeszlifujemy sobie tutaj i lecimy eurohaki, spawamy. Patrzcie, jak Wam się podoba sześćdziesiątka i wreszcie te eurohaki. Zobaczcie, no na razie to jest przyłapane, to nie jest pospawane na gotowo. Ja sobie teraz belki odkręcę i obspawam na gotowo eurohaki, bo eurohaki to są tylko tak, wiecie, połapane na raz. Na raz, żeby tylko je leciutko wtopić, żeby się nie oderwały. O. Wszystko jednak migomatem spawam. Eee, I i, i, i. Fi, fi, fi. Eee, I tu jeszcze planuję dać od spodu płaskownik wzmacniający. Ale zobaczymy, czy to wypali. Ja sobie ściągam belki do obspawania, a my widzimy się w następnym filmie i w następnym filmiku będziemy sobie robić przód. Będziemy sobie przerabiać ramiona tuza, tylko ramiona tuza pójdą w drugą stronę, czyli będziemy skracać, rozszerzać i spawać eurohaki te od Mizara, bo te sobie tak powiedziałem od mojego widza, spawałem Waryńskiego z tyłu i one tutaj będą. O, zobaczcie, to nie jest tak, że nie wiem, czy się wydaje, że mi się wydawało, że one są krzywo spawane, tak, ale to nie jest tak do końca. Tu tabelka po prostu na tym jabłku rusza się, na tym przegubie, tam z przodu. I dlatego tak się to wydaje, ale belki, ale eurohaki są spawane, wymierzone tak powinny być. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale dobra. My widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.